W pierwszych miesiącach tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zaczęły pojawiać się pogłoski, że obóz zostanie rozładowany. Optymiści wierzyli, że zostaniemy wydani aliantom zachodnim. Inni przewidywali, że wrócimy do kraju. Realiści dopuszczali myśl, że zostaniemy rozbici na mniejsze obozy. Wreszcie trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zapanowała gorączka. Wartownicy odwiedzili szereg bloków, wyczytując nazwiska jeńców. Wydano im specjalny obiad, suchy prowiant i wyprowadzono za bramę. Nazajutrz powtórzyła się ta sama procedura. I tak z małymi przerwami, prawie codziennie, odchodził transport. Jakie było przeznaczenie? W żaden sposób nie mogliśmy wywnioskować. Również nie można było zrozumieć, na jakiej podstawie administracja formowała transporty.
Osobiście opuściłem obóz dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Przed wyjazdem wszystkich starannie zrewidowano. W czasie oczekiwania podszedł do naszej grupy komisarz obozu, Dymidowicz. Przeglądnął grupę i odezwał się. No znaczyć sia wy haraszo popali. Nie wiedzieliśmy, co oznaczają te słowa, czy były ironiczne, czy szczere. Dzisiaj przetłumaczyłbym je tak. No to wam się udało. Istotnie byliśmy tą szczęśliwą grupą, której udało się uniknąć rzezi.
Po rewizji załadowano nas na samochody ciężarowe. Dowiozły nas na bocznicę kolejową do wagonów więziennych. Tłoczono nas po szesnastu w przedziałach. Na ścianach wagonu znajdujemy napis w języku polskim. Wysadzają nas na stacji Gniezdowo. Po dwóch dniach dotarliśmy do stacji Babunino. Stamtąd po kilku godzinach do obozu Pawliszczew Bor. Obóz jest pusty. Dużo miejsca, lepsze warunki.
Próżno szukają świadków historycy, rodziny. Próżno głowią się ludzie nad sprawcami tej winy. Od tej nocy, kiedy polskie dzieci szły ostatnią swą drogą, próżno odpowiedzi szukają, do dziś jej znaleźć nie mogą. A las katyński szumi i nad tym się głowi, dlaczego w oczy nie śmie spojrzeć człowiek człowiekowi.